Drogi Boże, dziękujemy Tobie za ten poranek, za ten słoneczny poranek, w którym pozwoliłeś nam się razem zebrać na uwielbianiu Ciebie i na rozważaniu Twojego słowa. Daj nam siły, daj nam rozum, który jest napędzany przez ducha, byśmy byli w stanie pojąć te Twoje duchowe rzeczy. Prowadź nas w tym rozważaniu i prowadź nas w zastosowaniu tego słowa. Amen. Nie spodziewałem się, że zaczniemy, znaczy, że zapewnieniem o odpuszczeniu grzechów będzie werset, bo w dzisiejszym czytaniu właśnie znajdujemy Jana trzy szesnaście. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Ja to akurat z Biblii Warszawskiej cytuję. Słowa te zapewne zna większość z nas. Jest to jeden z najpopularniejszych wersetów. Szukałem w internecie, bo jestem przekonany, że kiedyś jak się wchodziło na, na Wikipedię o Biblii, to tam kiedyś była taka zakładka najpopularniejsze wersety i ten werset też tam był, ale teraz go nie ma, więc nie mogę użyć tego jako przykładu. Ale w kręgach chrześcijańskich no, jest to niemalże werset mantra, bardzo często powtarzany, bardzo znany, częsty bywalec magnesów na lodówkach, obrazów na ścianach. No w moim domu na pewno jest kilka takich magnesów, które gdzieś tam na grzejniku zawierają ten werset. I być może się mylę, choć mi się nie wydaje, to jest to pierwszy werset, którego ja się nauczyłem, albo poprawniej nauczono mnie na pamięć w kościele. Tak? Jest to naprawdę bardzo znany werset. Myślę, że większość z nas <laughs> prędzej go słyszała, jeśli nie na tym nabożeństwie. Nasz fragment jednak to daleko więcej niż ten werset i to już bardzo dużo mówi o tym fragmencie, bo co może być większego od orędzia o miłości Bożej, z powodu której posłał On swojego Syna na świat, by dać nam zbawienie. No nie ma nic większego, więc ten fragment naprawdę jest bogaty, obfity w treść. Widzę, że większość z Was ma dostęp do Biblii, więc spróbujemy sobie przeprowadzić pewien eksperyment. W tym fragmencie pojawia się wiele obrazów, wiele słów i co chciałbym, to gdybyśmy mogli tak teraz razem spróbować wymienić kilka słów, które się powtarzają w tym fragmencie, które do Was jakoś przemawiają, które wybijają się z tego tekstu. Jakbyśmy sobie tak dali chwilkę, jeśli jest jakiś ochotnik, to bez zgłaszania ręką może powiedzieć takie słowo. Światłość, super, to jest jedno. Ja jestem cwany, ale ja mam ściągawkę, więc mi łatwiej. Sąd, tak, super.
Syn.
Syn, tak. Więc mamy na razie światło, syn i sąd. Ludzie, okej. Można tak powiedzieć. To cztery.
Znaczy ten sąd jeszcze są te pokrewne różne słowa.
Tak, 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 tak.
Nowego.
No ja jeszcze sobie wypisałem wiara. Wiara się pojawia. Ja mam takie pary też. Wiara, niewiara, bo tam jest kto wierzy, kto nie wierzy. Grzech, co było... A nie, chyba grzechu nie było. Każdy, czyli ludzie, też można by to tak powiedzieć. Syn, świat, sąd, światło, ale też ciemność. No, mamy takie dwie ważne pary. I w naszym rozważaniu postaramy się wydobyć różne te słowa, różne te tematy, no ale jednak muszę przyznać, że w głównym, w głównej mierze skupimy się na wierze. To będzie taki przewodnik naszego rozważania, bo jest to temat kluczowy dla ewangelisty Jana. Spojrzymy jednak na tę wiarę dwojako, bo z jednej strony chcemy dzisiaj zastanowić się nad wiarą jako ucieczką od sądu, dającą życie wieczne, ale też chcemy spojrzeć i porozmawiać o braku wiary, a co za tym idzie o sądzie, który, jak czytamy w tym fragmencie, ma już miejsce teraz, co jest ciekawe. Zobaczymy, jak to rozważanie nam wyjdzie, bo jest to znany tekst, więc zawsze wyzwaniem jest powiedzieć coś nowego o tekście, który każdy zna. Nie zawsze się to udaje. Jednak po kolei. Gdzie właściwie się znajdujemy w tym tekście? To jest dość ważne, żeby sobie zdawać z tego sprawę. Nasz fragment jest częścią takiego obszerniejszego bloku, w którym Jezus rozmawia z pewnym faryzeuszem o imieniu Nikodem. Jest to w pierwszym wersecie tego rozdziału. Panowie rozmawiają zasadniczo na jeden temat, chociaż dryfują, wymieniają się zdaniami. I ten temat wyraża pytanie Nikodema z czwartego wersetu. Jak człowiek może się narodzić, będąc starcem? Czy może po raz drugi wejść do łona swojej matki i się narodzić? Mowa jest więc o narodzeniu z góry, czy też jak inni mówią, o nowonarodzeniu. Jest to, myślę, dość znana koncepcja w kręgach chrześcijańskich. I podsumowując dłuższą historię w kilku słowach, narodzenie z góry jest taką rzeczywistością, której nie da się uchwycić oczami. Nie da się uchwycić momentu, w którym ono się dokonuje. Można je porównać, tak jak to robi ewangelista, do wiatru. Wieje gdzie chce i nie wiesz, skąd przychodzi oraz dokąd zmierza. Słyszysz tylko jego szum.
Czyli z jednej strony istnieją jakieś znaki tego narodzenia z góry, tak? No przecież wiemy, że wiatr wieje, no nie da się temu zaprzeczyć. Jednak tak wiele rzeczy w tym procesie zostaje nieuchwytnych, nie dających się wyjaśnić. Tak wieje gdzie chce, kierunek, dlaczego tak jest, nie wiemy. Z bardziej teologicznej perspektywy, jakbyśmy chcieli to ująć, moglibyśmy mówić o wolnej łasce Bożej, o nieskrępowaniu Bożego działania przez ludzkie bariery. To Bóg w swojej łasce wkracza i zmienia naszą rzeczywistość, a nie na odwrót. To nie my wkraczamy w Jego rzeczywistość. Nikodem jednak ma pewne problemy, żeby troszkę to zrozumieć. Mówiąc szczerze, gdybym ja rozmawiał z Jezusem w tamtym momencie, pewnie podobnie miałbym problemy ze zrozumieniem tego. O, o co w tym chodzi? O co chodzi Jezusowi? Przecież z jednej strony mówi o tym narodzeniu z góry jako o rzeczy, o której za bardzo nie da się zrozumieć. Ten wiatr wieje gdzie chce, czyli jest nieuchwytna ta koncepcja. A z drugiej jest to konieczny warunek wejścia do królestwa. Momentami może być ciężko się w tym połapać. Jezus jednak odpowiada na te wątpliwości. Odpowiadając, wskazuje na siebie samego. Otóż, by zobaczyć Królestwo Boże, trzeba zobaczyć Chrystusa. Posłuchajmy tylko. Jest to początek naszego czytania. I jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak musi być wywyższony Syn Człowieczy, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Jezus rozjaśnia swoją odpowiedź. A właściwie to pokazuje, że to On jest odpowiedzią. Potrzeba wierzyć w Niego. Mówiąc o wywyższeniu, ma się na myśli ukrzyżowanie. Jest to w innym miejscu Ewangelii Jana wyjaśnione. Cytując inny przekład, wywyższenie Syna Człowieczego jest konieczne, byśmy mogli mieć życie wieczne. Następnie zostaje podany powód, dlaczego to wszystko się dzieje, dlaczego to ma miejsce. Tutaj właśnie są te nasze słowa. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Co to oznacza? Życie wieczne dane jest nam przez wiarę i to nie, nie samą wiarę tak po prostu, tylko konkretną wiarę, wiarę w Jezusa Chrystusa, jednorodzonego Syna Bożego. A dlaczego ten Syn został nam dany? Z powodu miłości Boga do świata. To mówi nam ten werset. Jest to Można by powiedzieć dość nietypowe przedstawienie sprawy, jak na tamte czasy. Jeden z komentatorów Nowego Testamentu wskazuje, że próżno szukać źródeł żydowskich z pierwszego wieku, które by mówiły miłości Boga do całego świata. Raczej mówi się o miłości Boga do Żydów. Może być to, przynajmniej tak mi się wydaje, odrobinę zbyt mocne stwierdzenie, ale rzeczywiście chrześcijański pomysł miłości Boga do świata jest radykalnie szeroki. Można by powiedzieć, jest inkluzywny. Chrześcijaństwo zawiera w sobie od początku taką uniwersalność swojego przesłania. I mówi, że Bóg jest Bogiem nie jakiejś grupy ludzi, ale jest Bogiem całego świata. Nie ma nikogo poza nim, no i to ma pewne konsekwencje. Miłość też jest tematem naszego starotestamentalnego czytania, ale jak pewnie zauważyliście, słuchając tego tekstu, ma ona trochę inny wydźwięk. Jest Bóg, który założył winnicę. Ta winnica jest urodzajna, czyli oczekiwałoby się, że przyniesie owoc. Co więcej, Bóg się o nią troszczy. Zapewnia jej wszystko, co jest konieczne, by mogła wydać tego owocu jak najwięcej. Jednak skutki tego były mierne. On się starał, a roślina nie przynosiła owocu. Jest to fragment smutny, gdyż zwiastuje sąd. Sąd konkretnie nad Judą w tamtym kontekście. Bóg jednak w naszym czytaniu nie posłał Syna na świat, aby świat osądził. Tak czytamy. Lecz by go zbawił. Jest to troszkę inny nacisk. Orędziem Syna więc nie było zniszczenie, ale zbawienie. Dar życia wiecznego, który wynikł właśnie z miłości Boga do świata. Co więcej, miłość w rozumieniu Ewangelii nie jest po prostu emocją, która dryfuje, zmienia się z czasem. Jest świadomą decyzją Bożą. Jest stała, jest nieodwołalna. To są jej cechy. Choć z naszej perspektywy miewa wzloty i miewa upadki, to naturalne. Za takim rozumieniem miłości, jeśli ktoś jest nieprzekonany, u ewangelisty może przemawiać chociażby to, że jest to jedyny ewangelista, który przekazuje nam tak zwane przykazanie miłości. Prawda, w każdej Ewangelii znajdujemy wezwanie do miłości Boga z całego serca, z całej, z całej siły, z całej myśli swojej, a bliźniego swego jak siebie samego. Ale u ewangelisty Jana znajdujemy inne uzasadnienie tego. Czytamy bowiem: daję wam nowe przykazanie, to jest chyba rozdział czternasty albo szesnasty. Daję wam nowe przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali. Podobnie jak ja was umiłowałem, tak wy macie miłować jeden drugiego. Jest to chrystocentryczne uzasadnienie miłości do drugiego człowieka. Jak ja was umiłowałem, tak wy miłujcie drugiego. Jest to decyzja, na którą musimy się zdecydować.
Z jednej strony więc mamy miłość Bożą do nas, którą On postanowił nas obdarzyć. Z drugiej strony spotykamy wezwanie z powodu tej miłości, by kochać innych. Ponownie, jak wspomniałem, nasza miłość jest chrystocentryczna, swój początek znajduje tylko w Jezusie i tylko przez Niego jest podtrzymywana. Dalej w tekście autor Ewangelii przedstawia nam swoją wizję świata. Jest ona stosunkowo prost, stosunkowo prosta, bo istnieją dwie grupy ludzi. Ci, co wierzą oraz niewierzący w Syna Bożego. Skutki tego podziału można by też zawrzeć na jednej monecie, no, która, <laughs> jak wiadomo, ma dwie strony, orła i reszkę. Jezus przyszedł, by darować ludziom zbawienie. I sam fakt, że zbawienie jest darowane każdemu, kto wierzy, jedna strona monety, zakłada sąd nad tymi, którzy nie wierzą, bo nie ma drogi pomiędzy. Co za tym idzie, dla Jana taki sąd nad człowiekiem, który nie wierzy, nie jest rzeczywistością odległą, daleką w czasie, jest raczej czymś, co dokonuje się teraz i będzie miało wieczne skutki oczywiście. Wydarza się w tym momencie odrzucenia przesłania o zbawieniu. Sąd ostateczny więc, można by powiedzieć, rozgrywa się na naszych oczach w odpowiedzi na zwiastowanie Ewangelii. Cytując inny przekład, jeden werset z naszego tekstu: ten, kto w Niego, w Chrystusa wierzy, nie podlega sądowi. Ten jednak, kto nie wierzy, już został osądzony, ponieważ nie uwierzył w to, kim jest jednorodzony Syn Boży. Zauważmy, już został osądzony, nie zostanie osądzony. Przypomnijmy sobie słowa Jana szesnastego rozdziału. On zaś, gdy przyjdzie, przekona świat o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. I w tym fragmencie znajdujemy uzasadnienie każdego z tych określeń, ale grzech zostaje wyjaśniony tak. O grzechu, bo nie wierzą we mnie. Niewiara w Janowym rozumieniu jest aktem wystąpienia przeciw Bożej miłości, zdradą, odrzuceniem daru, który Bóg nam daje. Jest największym grzechem. To samo zostaje wyrażone w tym kontraście, o którym sobie przy okazji spotkania z najmłodszymi powiedzieliśmy. Obrazie świata i świat, obrazie światła i ciemności. Ludzie wybierają ciemność. I sąd, potępienie tkwi właśnie w tym wyborze. Jest to kluczowy obraz dla naszego fragmentu i pozwolę sobie go przypomnieć.
I czytam końcowe wersety naszego czytania. Sąd zaś polega na tym, że światłość przyszła na świat, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność niż światłość, ponieważ złe były ich uczynki. Każdy bowiem, kto źle czyni, nienawidzi światłości i jej unika, aby jego czyny nie zostały ujawnione. Każdy natomiast, kto postępuje w prawdzie, przychodzi do światłości, aby stało się widoczne, że jego czyny są dokonane w Bogu. Obraz ten, myślę, dość dobrze przemawia do naszej wyobraźni, ale stanowi też bardzo bolesną diagnozę, no bo czytamy, ludzie bardziej umiłowali ciemność, ponieważ ich uczynki były złe. Ludzka wola wolności, samolubność, pewna koncentracja na sobie samym unie, uniemożliwia człowiekowi, przeszkadza mu w umiłowaniu światła. Bo to przecież ono ujawnia, wskazuje pewne niedoskonałości, mówiąc mocniej, pewną brzydotę, która w tej ciemności jest ukryta. I skoro pod ręką mamy latarkę, no to możemy się nią posłużyć, tak? Ja często latarkę wykorzystuję ponownie nie tą, tylko w telefonie. Często się posługuję, gdy czegoś szukam. Najczęściej, no muszę się przyznać, jest to przy tapczanie albo przy łóżku, kiedy muszę zajrzeć pod łóżko, bo coś mi tam wpadło. I podejrzewam, że wielu z was podobne rzeczy musi robić. Jak sobie tam świecę, to nie mogę uwierzyć, co tam się dzieje pod tym łóżkiem. Nie wiem, jakieś monety tam leżą, kawałek jakiegoś jedzenia się znajdzie, a przecież wczoraj sprzątałem. No i nie jest to ciekawy widok. To światło pokazuje, ile jest kurzu pod tym łóżkiem i innych rzeczy. Nie jest to przyjemny widok. I wtedy zawsze myślę, ok, muszę tutaj zaraz wrócić i posprzątać. Nawet wczoraj miałem taką sytuację. Podobnie Chrystus jest światłem, którego, jak czytamy w pierwszym rozdziale w prologu, ciemność nie ogarnęła. To Chrystus jest tym światłem w tym fragmencie. Jest światłem, które zaświeciło w ciemności, którego ciemność nie przezwyciężyła i ukazało i dalej ukazuje ludziom ich kiepską pozycję. Ten cały kurz, który się zgromadził. Jednak ludzie decydują się ignorować to światło. Zaglądając pod łóżko, patrzą i nic nie widzą, więc nic z tym nie robią. Prosto. Jednak takie ignorowanie światła sprowadza sąd. Jak czytamy, każdy natomiast, kto postępuje w prawdzie, przychodzi do światłości, aby stało się widoczne, że jego czyny są dokonane w Bogu.
Dzieci Boże już nie boją się światła i też nie muszą bać się światła. On, dzieci Boże nie chcą wracać do ciemności, nie chcą tkwić w nieświadomości tego, jak żyją. Mając dar zbawienia, widzą wszystko i mogą się miłować wzajemnie dzięki temu. Ich czyny, jak czytamy, są dokonane w Bogu. Ja to rozumiem tak, że to Bóg ich utrzymuje, zaopatrza. I Jego dzieci mogą Mu ufać i wierzyć jako dobremu Ojcu. Takie zachowanie właśnie jest bliższe nam wierzącym, wiadomo. Czasem lepiej, czasem gorzej. Jako ci, którzy swoje zaufanie złożyli w Bogu, nie musimy, też nie powinniśmy ba- bać się tego światła, bo ono, nawet gdy pokazuje brzydkie rzeczy, to ukazuje naszą zależność od Boga. I też pokazuje to całe bogactwo tego, czym nas On obdarowuje. Co najważniejsze, nie pozwala nam to światło tkwić w kłamstwie, w nieświadomości, w złudzeniu, że wszystko gra, że wszystko jest okej. Z Bogiem w tym kontekście można by obrazowo powiedzieć, sprawa jest jasna jak słońce i nic się przed tym nie ukryje. Bóg wzywa nas do wiary, do życia z Nim, ale nie wzywa tak po prostu, ale też obiecuje, że gdy wykonamy ten skok wiary, to On doprowadzi i poprowadzi nas do samego końca. I rzeczywiście taki skok wiary może być skokiem w nieznane. Bardzo często tak jest. Możemy się nie spodziewać tego, co oczekuje nas za rogiem, gdy uwierzymy. Nic w tym dziwnego. Często w momencie cięższym przychodzi taka refleksja na temat powrotu do Boga i ciężko zostawić coś za sobą. Ale nic dziwnego. Przecież, jak czytaliśmy, narodzenie z góry również jest czymś, czego nie możemy się spodziewać, czego nie możemy zbadać, uchwycić, a co wydarzyło się w życiu każdego wierzącego. Bóg ma swój ciekawy, ale czasem niejasny dla nas sposób działania i prowadzenia nas przez życie, co wyraża się właśnie po pierwsze w tym, jak przyprowadził nas do wiary. Brak w tym przypadku, choć z zewnątrz mogłoby się wydawać, że kilka rzeczy tak jakoś się spięło, że w niego wierzymy. I pamiętając o tym, warto jeszcze na chwilkę wrócić do postaci Nikodema, który no, w naszym tekście nie pojawia się aż tak, tak dużo. Jest to pewna praca domowa, by może sobie przeczytać historię o Nikodemie.
Nie jest to w pełni jasna postać, bo z jednej strony możemy go pochwalić za to, że przyszedł do Jezusa. Super. Ale z drugiej strony czytamy w tej historii, że robi to w nocy. Czy jest to dosłowna noc, czy jest to obraz ewangelisty Jana, żeby nam coś pokazać, to zostawiam wam do rozsądzenia. Ale tak czy siak, no to nie jest raczej pozytywne, że w tej nocy przychodzi. Stwierdza w rozmowie z Jezusem, że Jezus jest nauczycielem od Boga. Super. Ale czy Jezus jest tylko nauczycielem? Tutaj można by zacytować C S Lewisa, że odnośnie Jezusa nie ma drogi pośredniej. Albo uznajemy, kim On jest, że jest Synem Bożym, no albo siebie samych oszukujemy. Też pytania Jezusa do Nikodema w tej historii, jakże ty tego możesz nie wiedzieć i tak dalej, pokazują nam pewną ocenę jego postaci, która nie jest jednoznacznie pozytywna. Jest to postać, która ma po prostu zauważalne wady. I wydaje mi się, że jest tak nie bez przyczyny, nie, nie, nie przez przypadek. Ta niejednoznaczna, ale też niepozbawiona wad postać Nikodema stawia przed nami pytanie, do której grupy ludzi chcemy należeć w tej wizji świata ewangelisty. Czy chcemy być wliczeni w grono ludzi, którzy boją się światła, bo może coś niewygodnego wyjdzie na jaw, coś, co będzie nas boleć, trapić, z czym ciężko będzie się żyło, a co gorsza, co by wypadało zmienić? Czy może do Jezusa chcemy przyjść w nocy, a nie w dzień? Czy może chcemy być wliczeni w grono ludzi, którzy z odwagą przebywają w świetle i z radością dostrzegają w, w trakcie tego, że ich czyny są dokonane w Bogu? Jest to pytanie do każdego z nas, do mnie również, bez wyjątku. Decydując się na tą drugą opcję, na bycie w świetle, musimy pamiętać, no, że niewątpliwie przynosi ona ulgę człowiekowi. Tak? Dobrze jest być w świetle. W taki dzień jak ten aż chce się przebywać na zewnątrz. Jednak oprócz tej ulgi, wyzwolenia z ciężaru win, jest też zobowiązaniem. Zobowiązaniem miłości, bo czytamy, tak Bóg umiłował świat, prawda, ale też czytamy, podobnie jak ja was umiłowałem, tak i wy macie miłować jeden drugiego. Czy też z listu Janowego, po tym poznają, żeście uczniami moimi, jeśli miłość wzajemną mieć będziecie. Jest to proces, w którym Bóg nas prowadzi. Jest to proces, w którym stajemy się lepsi <laughs> z pewnymi wzlotami, upadkami, tak jak wykres na giełdzie. Ale jest to cudowny proces i na końcu tego procesu wydaje mi się i wierzę, że jest dokładnie tak, jak powiedział nam ewangelista, że będąc w świetle, przychodząc do światłości, Stanie się widoczne ostatecznie to, że nasze czyny zostały dokonane w Bogu, że On nas w to wszystko wyposażył i my, tym razem z winnicy, mogliśmy zebrać owoce, bo ona przyniosła dzięki Bogu te owoce. Amen.